I osiedlowym sklepem.
Kiśle, budynie, galaretki. I zapomniałem, że tutaj w drugiej kremówce dalej mam więcej.
Ja pierdolę, stary, gorące kubki, człowieku, nie wytrzymam zaraz.
Tam było 58.
Nie no, ten człowiek żyje na jakimś godmodedzie, wpierdala zupę z kiełbasy i wifony i
Zupy.
Prawda jest taka, że
nic mu nie jest.
I jeszcze grzyb, kurwa, codziennie wdycha grzyba, stary.
Otwiera dopiero paczki, co mu do więzienia wysyłali.
I nadal jest zdrów, kurwa. A ja, człowieku, tak jak już wiem, idę raz do auta, za mocno klimatyzację puszczę, jestem chory, nie?
59. 60.
Nie wierzę.
61.
<laughs> Ja pierdolę. Mam teorię, Adi Nowak skończy na liczbie hehe 69 i się zaśmieje, uwaga. Chociaż nie, on jest za poważnym człowiekiem, żeby to zrobić. To musiałby być zjebem. A nie jest, jest mądrym człowiekiem akurat.
62.
Nie ma chuja, że zrobi.
63. 64.
Nie, to wiem, kto by tak zrobił. Mati Fischer by tak zrobił. <laughs> Mateusz Fischer by tak zrobił. I by kurwa skończył filmik na 69 i zacząłby się śmiać. On by tak zrobił.
Siema multi, mam pytanie, co się stało z teledyskiem, do czemu nie wierzyłeś, co pokazywałeś kiedyś, jak był wjazd na chatę?
Adrian Nowak Żalno nigdy by tak nie zrobił.
Pozdro.
Co się stało z teledyskiem? No nie, nie podobało mi się.
65.
Uwaga.
66.
Zbliżamy się.
67. 68. 69.
Gigachat! Stary, wyjebane, on czeka, kurwa, nie ma czasu na takie rzeczy.
70.
Let's go!
71, 72,
Nawet się nie zatrzymuje, stary, żeby przemyśleć.
73, 74,
Kurwa, mam pytanie, czy on kurwa do setki dobije?
75,
Bo zaraz mnie popierdoli.
76,
Jak to będziesz montował, Kamilek, to przyspiesz to, stary, nie?
6, 77, 78, 79, 80,
Albo wyjeb. Koniec?
81,
Nie, lecimy dalej.
82, 83, 84.
Ja już mam wrażenie, że Adi Nowak tak, wykupił kurwa cały zapas wifonów, dlatego mówi tak, kurwa, nie ma już żadnych zup, nie ma wifonów, więc kurwa wykupię każdy kisiel i kurwa każdy budyń. Skończył się budyń i skończył się kurwa kisiel, więc wykupił wszystkie kurwa gorące kubki, jakiekolwiek były w sklepie. I stary chyba nie będzie setki, chyba nie dobije do tej setki. Jaki Nowak kurwa?
85!
I koniec! Ja pierdolę, 85. Widzowie, czy to był koniec? Tak! 85 zupopodobnych rzeczy.